Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem właśnie na pomoście w Kania Lodge nad Jeziorem Białym. Śpieszę też przy okazji z bardzo radosną nowiną, ponieważ pensjonat Kania Lodge otworzył swoje drzwi ponownie po już długo trwającym zamknięciu. Także serdecznie zapraszamy do rezerwacji i nie możemy się doczekać, kiedy ponownie ugościmy Państwa w miejscu, które według Wine Spectator posiada jedną z najbardziej imponujących karty win. W serii dwóch odcinków chciałem zabrać Państwa do południowej Afryki i przybliżyć Państwu właśnie etykiety, które posiadamy w swoim portfolio z tamtego regionu. Ze mną dwie etykiety z winnicy Rustenberg, która mieści się w regionie Stellenbosch. Sam region uchodzi za jeden z najlepszych regionów winiarskich w południowej Afryce, a w szczególności słynie z uprawy Cabernet Sauvignon. Obok mnie natomiast wina z dwóch białych odmian, Chenin Blanc i Rousanne. Chenin Blanc zaraz obok Pinotage uchodzi za odmianowy synonim południowej Afryki i może jednoznacznie się kojarzyć z tamtym zakątkiem świata. Natomiast Rousanne to wyjątkowa etykieta. Winnica Rustenberg jest pionierem, jeśli chodzi o uprawę i winifikację szczepu Rousanne oraz tworzenie właśnie jednoodmianowej wersji tego wina. Jako ciekawostkę chciałem dodać jeszcze, że Stellenbosch jest miejscem powstania ikonicznego szczepu dla południowej Afryki, czyli Pinotage. Pinotage jest krzyżówką dwóch szczepów Pinot Noir i Cinsault i została stworzona przez profesora Abrahama Perolda. Nie przedłużając, przejdźmy do degustacji. Chenin Blanc, jak już wcześniej wspomniałem, jest drugim najbardziej znanym szczepem w południowej Afryce. W wydaniu winnicy Rustenberg starzone jest przez 2 miesiące na osadzie. Nie jest poddawany w ogóle starzeniu w beczce, co tylko pozwala uwypuklić jego owocowy charakter i mam nadzieję, że tak też będzie w kieliszku. Chenin Blanc z Rustenberga nie przeszło również fermentacji malolaktycznej, co pozwala zachować jeszcze bardziej owocowy charakter samego szczepu. W nosie piękne białe owoce, bardzo dużo brzoskwini, moreli, odrobina ananasa. Dwumiesięczne starzenie na osadzie nadało mu delikatnych nut chlebowych. Zdecydowanie owoc jest na pierwszym planie. Pięknie stonowany, wino nieprzearomatyzowane, pięknie zbalansowane w nosie. W ustach na pierwszym planie zdecydowanie brzoskwinia, morela, bardzo ładnie zaznaczona kwasowość. Wino idealnie nadające się jako aperitif, ale również do owoców morza czy ryb.
Rousanne z kolei to szczep szeroko uprawiany w Dolinie Rodanu. Tak jak już wcześniej wspomniałem, to właśnie Rustenberg był pierwszą winnicą, która przedstawiła ten szczep w południowej Afryce. W nosie intensywny aromat lilii, kwiatów, wyskakujących wręcz z kieliszka. To naprawdę wspaniałe doznanie. W ustach natomiast bardzo dużo brzoskwini, zielonego jabłka, odrobina cytrusów. Wspaniale złożone wino. Bardzo bogate, wielowarstwowe. Naprawdę świetna propozycja od winnicy Rustenberg. Przez cały najbliższy tydzień na hasło RPA oba te wina w specjalnej, zrabatowanej cenie dla Państwa. Obie te etykiety dostaną Państwo oczywiście na naszej stronie internetowej, w naszym sklepie w Gdyni, ale również w nowej lokacji, otóż w sklepie Wałówka przy ulicy Wałowej 25, dostępne ponad kilkadziesiąt etykiet z naszego portfolio. Także serdecznie zapraszam Państwa i do zobaczenia.